Dzień dobry. No jak widzicie, przygotowałem sobie klipsy, kołki i chciałbym spróbować wymienić, dołożyć do moich dwóch noży scyzoryków, które miałem właśnie pod ręką. Może spróbujmy od tego kołeczka, czy w ogóle będzie pasować do scyzoryka Victorinox Trimaster. Z tą myślą go kupiłem. Zobaczymy. W zestawie mamy kluczyk, kołek i malutką śrubeczkę, jak widzicie. Pierwszą rzeczą, którą chcę sprawdzić, to zobaczę, czy grubość, czyli ten otwór, który tutaj jest wycięty, pasuje mi do grubości blachy, która jest użyta w głowni. Jest lekki luz, ale myślę, że tak powinno być. Tak to będzie wyglądać. Jest to tylko próbowanie tego, co chcę zrobić z moim Ganzo udającym Spyderco. Zobaczmy. Zobaczmy w ogóle, czy ta śrubka się wkręci. Tak, wkręca się. Zobaczcie, pierwszą rzeczą to jest właśnie wkręcenie tej śrubki, żeby później nam gdzieś nie uciekła, nie latała, nie majtała się, jak ja to mówię. I dopiero później dokręcanie samego kołeczka. Ta część ząbkowana, chropowata, będzie od lewej strony, ponieważ jestem praworęczny, to będę otwierać prawą ręką, prawym kciukiem. O, i wystarczyło półtora przekręcenia, aby kołek już się trzymał dosyć mocno. Ale teraz muszę go tak, wiecie, złapać miejsce, w którym będzie mi najwygodniej otwierać ten nóż. To co, spróbujemy. Tak to wygląda. Oczywiście możemy ten element sobie przesuwać po całej głowni, po tym oczku głowni.
Jest to dosyć sporych wielkości kołeczek, ale on, zobaczcie, fajnie tutaj dochodzi, prawie idealnie równo z tym wycięciem, ale on bardzo ułatwia pracę nożem, a przede wszystkim otwieranie noża. Zobaczcie, nie mając tego kołka, byłbym w grubszych rękawicach, no i mimo tego, że to jest tak zwany one hand, bardzo ciężko byłoby mi go otworzyć tylko dzięki temu, a także, czyli przez to, przez ten otwór, który tutaj jest w głowni. A myślę, że ten kołeczek bardzo się przydaje, bardzo pomaga. Tak patrzę, czy go nie przesunąć i chyba go przesunę troszeczkę w stronę zawiasu. Rzeczywiście to jest bardzo proste, aż się boję mocniej dokręcać, żeby tego kluczyka nie złamać. O, zobaczcie, może tak, co? O, tak. Teraz jest idealnie. Widzicie, i to jest właśnie największy plus takiego kołeczka, że można go sobie dopasować do grubości kciuka, do wielkości kciuka, do nacięcia, które jest tutaj w rączce, w obudowie, w rękojeści. I wybieramy sobie wtedy odpowiednie miejsce. No bardzo fajnie. Jestem bardzo zadowolony z tego. Nie będę przedłużać filmu, ale zrobię to oczywiście to samo na Ganzo. Może nakręcę drugi film. Mówię o Ganzo, które udaje Spyderco. Ok, mam już miejsce wybrane na głowni. Dokręcam na siłę, trzyma się. Powiem Wam, że rewelacja. Oczywiście pod filmem, jeżeli będziecie chcieli, wrzucę Wam linki do sklepów, w których to kupowałem. Świetnie. Zajmijmy się teraz moim nożem Ganzo, w którym chcę wymienić klips. Klipsy mam dwa. Nawet ich jeszcze nie sprawdzałem, czy one będą pasować, ale według opisu powinny pasować. <clears throat> Jest to taki standardowy klips montowany w nożach Ganzo. Tutaj mamy klipsik, który udaje troszeczkę klips tytanowy. Zobaczcie, jaka jest różnica wielkości. A tutaj jest klipsik tradycyjny, czarny. Może spróbujmy zamontować ten.
który jest mniej więcej w podobnym kolorze i będzie pasować do całości. Zobaczcie, po zamontowaniu, postaram się pokazać, taka jest różnica wysokości. Będzie to idealne deep carry. No to spróbujmy. Mam już przygotowany zestaw do rozkręcania. Jak widzicie, tutaj są trzy otwory. Mam nadzieję, że rozstaw będzie pasować. A w tych nowych klipsach są tylko dwa otwory. Udało się bez problemu. Oczywiście w tego typu nożu, w tym dokładnie nożu, możemy sobie ustawić, <clears throat> z której strony chcemy mieć klips dla prawo- i leworęcznych. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Zobaczmy, czy otwory pasują. Przyłóżmy. Idealnie. Spróbuję teraz złapać Wam, o, widzicie? Odbija się tutaj stół. Jest przelot na wylot. No i dobrze. Spróbujemy. Jeżeli chwilkę poczekacie, pójdę po magnes, żeby nie zgubić śrubeczki i będę dalej działać. Mam już magnes. Zastanawiam się, jak go nasadzić. Może tak będzie najlepiej. I wtedy biorę jedną śrubeczkę, przykładam. O, myślę, że będzie dobrze. No dobrze, to próbujemy. Rozstaw wygląda na idealny. O, widzicie, już się namagnesowała i ucieka. Niestety kiedyś próbowałem wymienić klips i tak się zdarzyło, że zgubiłem dwie śrubki. Obawiam się, że tutaj znowu jest ten sam problem. Tak, już go widzę. Jest ten sam problem, który był we wcześniejszym klipsie. Nie wiem, czy to jest spowodowane, ale te otwory są chyba mniejsze od oryginałów. Widzicie? Jest to chyba specjalnie robione, żeby trzeba było dokupić specjalne śrubki. No ale spróbujmy, może się uda. No już się trochę zdenerwowałem tym właśnie, że śrubki mogą nie pasować. No i ten magnes chyba bardziej przeszkadza niż pomaga.
Ale trzeba coś wykombinować. Teraz to cała powierzchnia jest strasznie namagnesowana. Jak widzicie, niby prosta sprawa, a dla faceta z dużymi dłońmi nie jest to takie proste. Może spróbuję to bez niczego tak po prostu wsadzić. Może się uda. Bez żadnej pensetki, bez niczego. A może zamiast się męczyć, sprawdzę po prostu, czy jest warto, czy jest sens. I niestety, jak widzicie, niestety trzeba będzie rozwiercić te otworki, ale nie będę się w to bawić, tylko będę musiał zamówić. No właśnie, nie zamówię mniejszych śrubek, ponieważ będą za luźne tutaj. Musiałbym wtedy je kleić. No niestety, zostaje mi tylko rozwiercenie tego klipsa. Poszukam takiego wiertełka w domu, może się uda. A jak nie, to rozpiłuję pilniczkiem. Mam takie precyzyjne pilniczki. Myślę, że tutaj dużo do piłowania nie będzie. Może się uda. A jak się uda, to Wam pokażę efekty. To na razie tyle. Takie, sami widzicie, przygotowania na szybko, próby na szybko. Zapraszam do kolejnych filmów, zapraszam do subskrypcji i do lajkowania. Cześć!